Cześć, to ja, znaczy przedstawiać się nie muszę, bo już mnie znacie, ale dzisiaj sobie pogadamy o crossach, a jeszcze przed w ogóle zaczęciem odcinka chciałbym powiedzieć, że konkurs mój na te 10 euro na PSC wygrał Franki. Franki z takim awatarem z F, więc jeżeli to jesteś ty i chcesz odebrać swoją pseudonagrodę, że tak powiem, to możesz po prostu się do mnie zgłosić w komentarzu, na prywatnej wiadomości i od razu dostaniesz swój kodzik, który później możesz wykorzystać do wszystkiego, możesz na przykład nim rozpętać trzecią wojnę światową, czemu nie? No ale już do odcinka. W sumie dzisiaj sobie chcieliśmy porozmawiać o moim śmiertelnym pseudowypadku na crossie. I na początek chciałbym wam mniej więcej zailustrować, jak to wyglądało, w sensie jaką taką trasę brałem, co nie? No bo powiedzmy czasem sobie jeździłem na torze, czasem sobie jeździłem poza torem. No i właśnie teraz głupim trafem wypadek się stał poza torem, co nie? Ponieważ jak na torze mamy w sumie wszystko tak w miarę wygładzone i się tam uważa, żeby nie było jakichś dziur albo kamieni, to właśnie tam poza torem były dziury i były kamienie. I swoją drogą, jak kiedyś tam był taki wypadek, że, znaczy wypadek, no po prostu wpadłem w dziurę i aż mi łańcuch spadł z wrażenia, co nie? To była taka naprawdę głęboka dziura i to w sumie wpadłem tam i mi łańcuch spadł, no nie. Ale to już takie w sumie do tego wypadku, co nie? No bo ja sobie tam jeździłem i w sumie niektórzy ludzie mnie jeszcze wtedy kamerowali w tych super jakościach znanych jako 144p, więc ja sobie tam jeździłem i właśnie starałem się jak najlepiej wypaść na kamerach, ach, XD. No i tam po prostu wystawał taki kamień z drogi, co nie był to taki całkiem spory kamień i w sumie jakoś wyszło tak, że było, ogólnie było całkiem śmiesznie, bo właśnie mój dad wtedy mnie kamerował też tak samo. No i właśnie wtedy się odwrócił, a ja nagle wjeżdżam na ten kamień i jep, i takiego backflipa zrobiłem w sumie, nie? I jak to się później stało, że właśnie zrobiłem tego backflipa i spadłem na ten kamień moją tylną głową XD. Znaczy po prostu spadłem tak, że moja głowa była w miejscu tam, gdzie jest ten kamień i wtedy jestem całkiem wdzięczny sobie samemu, że nosiłem hełm, ponieważ to mnie trochę tak uratowało, w sensie jakbym spadł na ten kamień bez kasku albo ze słabym kaskiem, to miałbym prawdopodobnie dziurę w głowie i to całkiem sporą. No i później jeszcze jakby oczywiście było super, to jeszcze motor na mnie spadł, co nie? Gdzieś tam na nogi mi jeszcze motor spadł i było naprawdę fajnie, polecam. Jeszcze nawet piaskiem ja chyba zasypałem, co nie? Tak niefortunnie nigdzie mnie piaskiem nie zasypało, tylko akurat na oczy, więc ja sobie tak już leżę na tym kamieniu i oczywiście wszyscy na mnie lecą tam i o Boże, żyjesz jeszcze? A ja tak sobie leżę tylko i sobie myślę, bo miałem piasek na oczach i nie wpadłem jeszcze na to w tym momencie, więc miałem piasek na oczach. Mówię, kurde, czy ja już umarłem, czy to już jest koniec? I się okazało, nie, po prostu mam piasek na oczach, bo nie wiem czemu nie wpadłem na to, nie patrzyłem tego po prostu, że mam piasek na oczach, więc <laughs> to było śmieszne. No i później wszyscy do mnie podlatują i od razu wyłączają crossa, bo też na to nie wpadłem. No i w sumie ja tam od razu wstaję i jestem zahypowany, bo W sumie nic mi się większego nie stało, nic nie miałem złamane, a jako że byłem w dosyć młodym wieku, to nic mnie też nie bolało jakoś zbytnio, co nie? Dopiero tam powiedzmy po 2 dniach coś tam było obite, więc zaczęło boleć, ale tam później wszyscy przychodzą i tam był taki jeden dosyć profesjonalny zawodnik i on tam przychodzi do mnie i mówi, no masz swój pierwszy wypadek w karierze i w sumie nigdy nie zrobiłem z tego żadnej kariery. Jeszcze nie, może <laughs> kiedyś zostanę jeszcze profesjonalnym crosserem Keppo. No i w sumie żeśmy tak to skończyli, że zapakowałem się <laughs> do busa, że tak powiem, bo wtedy busem sobie jeździłem, nie, to Keppo. No i żeśmy pojechali do domu i opowiedziałem wszystkim mojej mamie i było całkiem spoko. I było śmiesznie i te nagrania kiedyś jak jeździłem były w ogóle spoko i dlatego w ogóle crossy to jest moim zdaniem całkiem dobry motor, jeżeli chodzi o pierwszy motor dla was, jeżeli nie macie po prostu doświadczenia z motorami, to kupcie sobie po prostu crossa, ponieważ po takim wypadku, gdzie motor poleciał powiedzmy, nie wiem, tak powiedzmy 5 metrów do góry, czy trochę więcej, tak około 5 metrów do góry i spadł dosłownie na mnie, to nic mi się nie stało, to jest po raz pierwszy na szczęście, dlatego że nie ma tam zbędnych plastików i ten cross nie był jakiś super ciężki. No i właśnie poza tym crossy są wytrzymałe, crossy są zrobione po to, żeby się na nich wywalać, że tak powiem, także jeżeli ktoś nie ma doświadczenia z motorami, motocyklami, przepraszam, to właśnie powinniście sobie załatwić crossa, ponieważ jest dosyć, znaczy jeździ się na nich dosyć łatwo, przynajmniej ja jeżdżę na nich dosyć łatwo osobiście, nie wiem jak inni, ale ja nie mam nigdy z tym problemów. No i właśnie dosyć wam tam trzymają, także jak się wywalicie tutaj, czy wywalicie tam, to nie ma z tym problemu. A w zimie na przykład jak drogi są zalodowane XD, to możecie jeździć po trawie i wtedy jest całkiem spoko w zasadzie, co nie? To jest ten plus w sumie, że na crossach w sumie póki nie ma jakichś tam metrów śniegu, to można sobie jeździć spokojnie po jakiejś tam trawie, tylko ważne jest to, żebyście znali tą trawę, po której jeździcie, ponieważ właśnie mój przypadek jeżdżenia po trawie, po której nie znam, się skończył tak, że w sumie właśnie wpadłem w tą dziurę i tam na szczęście spadł mi tylko łańcuch, ale mogło się coś urwać i w sumie jakbym przejechał tam takim normalną taką szlifierką z drogi, no to by mi się prawdopodobnie coś urwało, łącznie chyba z połową motoru, motocyklu. No ale crossy po raz kolejny są wytrzymałe, także po prostu możecie sobie kupić crossa, dlatego że ludzie w sumie nie myślą o tym, że na motorach można się wywalić tu czy tam, albo myślą sobie, ach, dam radę, nic mi nie będzie i tak dalej, i z reguły to się jednak inaczej kończy. Z tego względu, że zawsze się dzieje coś tam, kiedy się tego nie spodziewamy i na przykład ja chyba moją taką pierwszą glebę zaliczyłem po prostu z tego, no podczas tego, że po prostu jeździłem sobie w zimie i nie spodziewałem się, że gołoledź będzie aż tak niebezpieczna i w sumie jeździło się całkiem dobrze, dopóki nie wziąłem pierwszego zakrętu i tam dosłownie jebło mną o ziemię, <laughs> nie? Także to taka krótka historia odnośnie mojego śmiertelnego wypadku. Mówię, nic mi się tam nie stało wielkiego, bo miałem po prostu dobry hełm. Na szczęście nie kupiłem tańszej alternatywy tego hełmu, ponieważ inaczej naprawdę miałbym chyba spore problemy ze sobą, znaczy no to tak trochę bolałoby, że tak powiem, jeżeli bym coś czuł potem. No nieważne, ale to była taka krótka historia, którą prosiliście i ja zresztą sam wam ją tam hypiłem, że tak powiem. Dlatego mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
I'm getting down with the funk in your trunk.